Gadamy o tym.
Oj, ale zaraz.
No nie...
Ciekawe.
Ale go wystrzała!
O, jak poleciał!
Ale mnie wcisnęli.
Jezus!
Jaka katapulta, co jest?
Uwaga, jadę!
Cześć, to jest strony Janowski, to jest kolejny odcinek z mapek w G T A pięć wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
Prostych.
Los Santos Airport G P.
Spoko.
Hashtag dziesięć Los Santos Airport G P.
Tak było.
Grand Prix.
Tak było, nie zmyślałem.
Los Santos lotniska. Lotniska Los Santos.
Let's go.
Hmm.
Jazda, jazdunia.
Dobra, dawaj pynda.
O kurde, na ostro idzie.
Łe. Łe, tarapaty.
Ej, ale mnie wypchali.
To ja patent machem, kurde.
O!
Ale mnie wypchali.
Dobra, panato. Oj. <laughs>
O,
O kur...
O,
to to jest...
Dobrze, tak.
właśnie patrzę, no.
O kurde. Grubo.
Oj, sorry, Blueq, przepraszam.
Oj, dobra, dobra.
Ja myślałem, że w lewo skręcamy i się tak zaga...
Spoko, spoko.
Oj, Jezu, zagapiłem.
Oj, dobra. Masz boosta.
Ojeju, poszedłem tak samo.
Ta, dzięki.
Rejonskiego.
Jazda, jazda,
Ta.
Janek!
jazda.
Janek! To się źle skończy na buście.
Dobra.
Kurde.
Trzy osoby.
To dobrze jest, nie?
Nie, no dobrze będzie.
Takie zakręty, kurwa.
Macie mnie tu, macie mnie.
No,
Nieprawda, nie mamy.
O.
Janek, chodź tutaj.
Boosta biorę.
Pobawimy się.
Patrz jak spierdziela, patrz jak spierdziela,
Zobacz,
No to patrz
no.
zobacz.
to!
Patrz to.
Kala, pika.
Bierz go. To nie we
Nie
O, kurde.
mnie, Blueq!
trafił, nie trafił.
Co ty robisz?
O nie, fuck.
Dobra, deklasacja! O, o.
Ładnie.
Dobra, aura wywalony.
Kurde, wywalili, no.
Nieprawda, jadę dalej.
Za mapę, kurde.
Spokojnie, co ty gadasz, przejadę.
Cyk!
Bandyci, no.
Ty! Nie pchaj mnie do rowu.
Dobra.
Dobrze.
O ty.
Dawaj mi go tam z
Dawaj, dawaj,
Chodź, pokażę ci
przodu.
dawaj.
sztuczkę.
Cyk. <laughs> Nie ma.
Jak nie ma, zobacz.
Tak nie ma jak jest, kurde.
O ty.
Zostaw mnie. O, nie o.
Nie wiem.
O ty.
No nie wierzę, tylko o ścianę go rzuciłem, no.
Olek, czytam.
E.
No, gruba dupa.
<laughs>
Cyk!
No.
Nieładnie.
O.
No, dobrze, no.
Nie no, nie ma.
No to wallride, nie?
O Jezus, Blueq co poleciał, się przykleił do ściany.
<laughs> Alright. Co ty już kolejną mapę robisz? <laughs> Co jest?
Tak, normalnie.
No on po prostu się przygotowywuje, rozgrzewka
Taka.
Jak
Ale po...
musi być.
mam dwie, nie? <laughs>
A, ćwiczysz, rozumiem.
Tak.
O kurde, to jest tak coś.
On się już płaci na następną mapę po prostu.
Aha.
No, no.
A, normalnie.
O.
Tylko następna mapa to chyba też są wyścigi, więc jeszcze nie.
O.
Ła.
Jeszcze nie.
Nieprawda.
W sumie nieprawda, bo nie wiem, jak Rostar ułożył te mapy, więc...
No ty układasz w sumie.
No właśnie. Ale nie, ale jest opcja, żeby szaflować, no, no, no.
No ja układam, ale to też Rostar zmienia czasem, no.
No.
A, okej.
W sensie jest po prostu opcja, żeby włączyć przed włączeniem mapek, żeby szaflowało mapki, ale, ale...
No.
Gadamy o tym.
Oj, ale zaraz.
No nie...
Ciekawe.
Ale go wystrzała.
O, jak poleciał!
Ale mnie wcisnęli.
Jezus!
Jaka katapulta, co jest?
Uwaga, jadę!
Ale że F jeden nie miałem w tym momencie.
<laughs>
Ajajaj.
Oj, zdupiłem.
No i nie ma. O Jezus!
Janek, chodź, powtórzymy.
Cyk!
Co wy
Łocie.
Dobrze, jedziemy!
robicie?
Co jest?
Jeden po drugim się wywala normalnie, o co to chodzi?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Taki jest
Chodź.
Ja se jadę za wami.
styl jazdy, no.
Ja...
Ćwiczymy ten.
No.
Symulację pierwszego miejsca.
To jest.
<laughs>
Rozumiem, rozumiem. Dobrze wiedzieć.
Symulacja przeprowadzona, można dostać pienić.
No to chodź tutaj, dostaniesz.
Blueq, ja ci dotknąłem?
No to chodź.
Nie, nie.
A, co ty taki drift robisz?
Na ręcznym sobie wszedłem. No co?
Drifty zrobił, no. Ręczny, ręczny był.
No jeśli panie, to co?
Chłopco na ręcznym wchodzi. Dobra, znowu ta długa.
Wiesz,
<laughs>
Wiesz.
Znowu z Janowskim.
kierownicę podpina.
Tylko nie, teraz on za daleko jest
Bierz
I teraz nie
chyba.
pęd, bierz pęd, Mazowski.
dogonimy.
No już nie.
Próbuję tylko, że...
Bierz tego pynda.
Zaraz.
Jeszcze tego pęda. Bambusa.
O!
Ej, pędzie, chodź tutaj.
O ty!
O Jezus,
Ja
Oj, oj, oj.
nie, no i ja go nie dogonię, jak wy tak robicie, no.
sobie tak linię zrobiłem, a tu...
Ja potrzebuję pomocy jakiejś.
A spokojnie, zaraz, zaraz się uda.
Kończ, kończ, kończ.
Zaraz dogonimy.
Zaraz dogonimy.
No, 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 no.
Tam pęd od Mazowskiego. Musi być prosta, musi, musi być prosta.
Dobra, jest prosta.
Jest
Teraz coś tam oczy nie wiem.
Chwilowa.
prosta, dobra.
Ale mnie ślizgnęło. Chodź tutaj.
Teraz tak, Mazowski, później Aura i...
Ja go już powoli doganiam, ja go zdążyłem sam dogonić, no ale...
Lecimy Mazowskiego. O, o dobra. To git.
No nie, no pęd dostaje na zakręcie, co z nami będzie, no.
Dobrze, dobrze.
Kurde.
Dobra, ja no, nie ma. No i ty jedziesz dalej, co?
A zostaw je.
Dawaj.
Ja no nie wierzę. Chodź tu!
Zostaw!
O kurde.
Kurde.
Oj, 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 oj. No ja też wallride'uję, widzę
<laughs>
O nie!
tutaj. O Jezus.
Ojej, oj.
O dobra,
Zawodnicy
Ojej,
blues, blues, dobra, blues.
normalni.
Ale jest dobrze.
ojej.
Może, dobrze.
Jazda, jazda.
Tak, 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 dostałeś buścika.
Ajaj.
Blueq z lewej!
Przeżyłem, przeżyłem trzy ataki.
O, o kurde, dobra.
Kurde.
O Jezus, tu było coś takiego, zapomniałem.
Dobra.
Dobra, ale pa, na pełnej teraz jadę.
Ale będziesz teraz walony.
Pełnej, pełnej, dawaj.
No, będzie walony.
Będziesz walony teraz.
Będzie walony!
O ty
Chodź tu.
Dobra, o Jezus!
kurde.
No, nieźle. Blueq na prowadzeniu.
No, ładnie.
Nieźle, nieźle.
Trzeba mu teraz to zabrać.
No. Czekam.
Czeka.
Czeka, hop. Ale się tam.
Ło.
Oho.
No, trochę spowolniony chociaż.
Trochę.
Teraz Aura.
Dobrze, dobrze.
Co tutaj?
Jak
O Jezus!
O.
spusiakował!
Aha.
<laughs> Na dzikiego kota zrobiłem, no musiałem.
No.
Tyk. Skracanko.
Tak jest, dobra.
No dobra.
Uczyłem się od, naj od najlepszych, no cóż.
Teraz Janowski.
No.
Od kogo?
O!
<laughs> No w tej, no jakby, wiesz, o
O, dobra, udało się.
No,
Jezus, w tym, w tym
<laughs>
gruba dupa, no.
skillu od najlepszych.
Ty.
Tak jest, kurde.
Ja go od tyłu, a ten jedzie dalej, no.
Ty, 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 ty. E, no kurde. To ja się będę.
No.
Schudnąłbyś. W końcu.
Ej!
Ale nie wyzywaj gościa, no e.
Nieładnie tak, no właśnie.
Co?
Samochodzik!
Przyszedł tutaj gość specjalny i wyzywa, no.
No, no, no.
No.
Myślę, że gość specjalny jest
Ej, ale specjalnie nie no.
Znaczy...
przyzwyczajony do takich.
E, spokojnie, gorzej byłem nazywany.
O!
Dobrze, jeszcze bardziej tutaj.
O kurde,
O shit.
O.
niedobrze.
Dobra. Tyk.
Nie, no co on robi? On dalej jedzie.
W końcu sami swoi.
No jak? I w prawo.
Chodź tu!
O kurde ty!
Dobrze, nice.
<laughs>
Teraz lewo. Lecim.
O Jezus, skręcaj, skręcaj, autek,
O Jezus, kupę.
Kręcę, kręcę, no.
skręcaj! No nie, prosta.
Antek policja.
No dobra, jeszcze, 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 dawaj.
Oj tak.
Pęd, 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 pęd.
Oj nie, nie, nie,
Bierz pęda.
Oj tak, tak, tak.
niedobrze.
Bierz pęda, bierz.
Oj panowie, ja bym tam zwolnił, jakbym był wami, bo tutaj zakręt potężny się robi.
Tak. Mówisz? Nie, no chyba nie.
Tu się zakręt, o Jezus, potężny robi.
<laughs> Zakręt.
Oczywiście.
Ojej, jej, jej.
O, dobra. Lecimy dalej.
Dobra. Lecimy, lecimy.
O, o kurde.
O.
O, ktoś tam za daleko zajechał trochę.
O kurde.
Ała!
O nie, o ładnie.
Oj, oj, oj! Jaki huncik!
No. Wszedł.
Dobra, zakręt robimy tak.
O, ostatnie okrążenie jest.
O Jezus!
Dawaj go!
Jezus!
Dobra.
Oj, Janek, oj! Ale było blisko.
Jedzie, jedzie, dawaj!
Nie ma Blueq!
Dajesz!
Dupa ze
Kurde.
Jedziemy!
stali!
Dawaj!
W bok. Uderzyłem, no. Zamiast w dupsko bok, kurde.
O nie, tu meta jest! Nie
A, a,
O,
wierzę!
a, dawaj go!
dobra.
Kurde.
I tu.
Lipa.
Kto wygra?
Nie ma! Nie ma!
O kurde.
Dobra, mamy to.
O ty mendo!
No nie.
Taktyczna dupa ze
Jest trzecie, dobrze!
O ty
Była
stali.
mendo!
walka.
No ładnie.
O
No to lecimy.
Lecimy.
osiemnaście Grapeseed G P.
O, w sumie.
Rapeseed.
Grapesy.
To autko właśnie ma sylo zrobione, nie?
Grapeseed, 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 Grapeseed będzie niedługo.
No, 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 jedyne auto, które sylo zrobione w sumie.
Tak. Hm.
Jedź, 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 dawaj.
Bo nie stać na nic innego.
Sorry.
Get back, get down.
Fajnie wygląda.
Get up, get down.
Nie ma.
Fajnie wygląda, ale czy takie... O Jezus.
O cię
Spoko, ale no.
Oj!
ciula, o cię ciula.
Oj!
No się stało.
Hm.
<laughs> Czwórka poszła.
O.
Ja na szczęście się uratowałem.
I znowu jedynki nie miałem na początku, no.
No i widzisz, no. No nie! O, jak zahaczył mi o dupsko, ty, no.
Ale uratowałem. Uratowałeś.
Hmm.
O Jezus.
Ojcie, chrupia!
No.
Ten zakręt nie był dobry.
O, cio, pum, pum, pum.
Akurat do tyłu się spojrzałem, a Mazowski se lata bokiem
Nie tylko ja.
Nie!
normalnie, pięknie.
Aż wal, nie.
Sorry.
Wszyscy się wydupili
Dobra, spoko, spoko.
No i widzisz.
oprócz Aury. Wszyscy.
Oj Jezus, ale to nie skręca, ty.
Ojej.
To przy szybkich tutaj prędkościach nie skręca i to mi się nie podoba.
No tak, dokładnie.
Oj, tak, tak, tak.
No kurde, bez kitu, no. Jest okej.
Więc można powoli jechać, bo wierzę, chłopaki, was, że się wywalicie sami. Ja sobie na
No.
Dzięki, dzięki.
spokojnie będę jechał.
Jaki koki, no.
Zaraz się dogonimy.
<laughs>
Będziesz walony.
Jaki koki. <laughs>
Żebyś wiedział, no.
No.
Ja czekam.
Będziesz walony, no tak.
<laughs> Ja jestem przygotowany na to.
Źle to zabrzmiało.
<laughs>
Przygotowany.
Ale masz przewagę ładną, kurde.
No.
Mama.
A ja już...
Że pewnie jest wyrównanie, nie? To i tak go zwolni. No jak będzie tak jeździć panowie, to, to go nie, nie dogonimy.
Nie no, nieprawda.
Usta dostałem.
<laughs>
<laughs>
Nieprawda, nie ma takiej rzeczy. Nie istnieje.
Wiesz, pierwsze okrążenie, tak na formułkach jest ten rozpoznanie.
Nie no, ja pierwsze okrążenie jestem pierwszy i ja się cieszę, wygrana dla mnie.
Tak.
Nie, ten to Dianka.
<laughs> Tak.
<laughs>
No, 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 kurwa.
Kurde, jakie zakręty to jest... Auto bez kitu nie skręca.
Jezusku.
No.
No, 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 no to auto tragiczne jest.
Kompletnie.
Oj.
Jezus.
Kąt skrętu słaby, słaby.
No, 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 tak.
Dobra. O, trzecie okrążenie.
Jezusku.
No, <laughs> siebie chłopco!
Nie.
Nie no, bo wiedziałem.
Kontentowić, kurwa! <laughs>
Mówiłem, mówiłem.
Kurwa, no.
Kontentowić!
Nie, chłopaki, ja już mam drugie okrążenie, co nie? Więc tak trochę tam, no.
Nie hamuje ani nie skręca, co jest z tym autem?
Nic to nie robi, no. Gówno samochód.
<laughs>
Ach.
Po co taki wybrałeś, kuźwa?
No bo nie wiedziałem, że takie gówno to jest.
Dobra. Zyskałem przewagę i można jechać na spokojnie. Wy pod stresem w sumie jesteście.
Uwaga, zakręt, nie?
O!
Uuu.
Ten znany zakręt.
Dobra.
No.
Wypadkowić.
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 <laughs> Wypadkowić.
To się źle skończy.
Nie.
Dobra, zapamiętaliśmy.
Ty.
Żeście zahamowali jak?
Tak, tak.
<laughs>
No ciekawe dlaczego, no.
Do zera praktycznie, no.
Trzeba było. Nie, ja nie.
Ale wyrównanie jest na pewno?
Może tak do zera praktycznie zahamował i
Jest.
A.
Jest, jest, no.
Zawsze jest na wyścigach.
to przeszkadza bardziej niż pomaga to wyrównywaniu.
Mhm.
Hmm.
W sumie mi to pomaga, bo wolniej jeżdżę i się nie mogę wywalić na
No i tutaj wyprzedzać? Nie wiem, dobry pomysł.
Nie, nie będę.
zakrętach.
My ledwo weszliśmy bez wyprzedzania, a to dopiero
Tak.
<laughs> Dobra, czy ja was zobaczę?
barierki były zaliczone.
O, tutaj, tutaj jeszcze uważać.
Nie no, sekundę zyskaliśmy.
O, widzę was. O.
O, jeszcze ten zakręt.
No, no właśnie, tak, no.
O nim zapomniałem.
Hmm.
<laughs> O, widzę was tam.
<laughs>
Tu ten też tutaj będzie taki, taki ostry.
Fajne widoki. Nie no, co ty?
I mam jeszcze twojego boosta, no.
Dobry zakręt.
Bardzo dobry.
Mhm.
No.
Dobra.
Nie no, trochę zyskaliśmy.
Z czego tu widziałem ślady po oponach? Co wy tu robiliście?
Mm.
To jakieś driftowanie było?
<laughs> No wiesz jak
Coś? Halo?
Tak.
jest, nie?
O K S.
Graliśmy w Forze.
A, rozumiem. Punkty za skilla. Tak
Tak
Tak, punkty za
było.
jest.
Da.
skilla, no.
<laughs> Ale mam nadzieję, że tylko skręcę dobrze i raczej bezpiecznie będzie.
O.
No już to masz.
Jakoś pruje, ale...
piętnaście sekund praktycznie to.
No masz już to.
No jak?
Ten jeden zakręt nam zabrał zwycięstwo.
Mm.
Dziękuję.
<laughs>
No, nie dogonię. Chyba się wydupi gdzieś.
Nie no, co ty, ja się wydupić.
Hm.
Ja, wo, ja wolniej, ja wolniej jadę przecież, no to wiesz
No Aura według się dla kolegów.
Mm.
No tak, tak.
co chodzi. To wyrównanie mi pomaga tak naprawdę. Przez to, że wolniej jadę, to trudniej mi się wywalić. Wy napierdzielacie szybciej i wyrabiacie zakręty.
No w sumie tak, tak, tak.
Może. Coś w tym jest.
O, bałtyckie było. Cóż.
No cóż.
Tak było.
Tak.
Halo, panowie, co taka cisza?
Mm.
<laughs>
E, mamy problem ze zakrętami, jakby to
Skupienie leci.
No tak.
powiedzieć.
A, rozumiem, rozumiem.
No.
I nautkane i skupianie się na zakrętach. Tak było.
Ajajaj, ale mnie spieszyłem.
No nie, zagapiłem się na Damianka,
No wiem to samo.
<laughs>
no.
No nie.
<laughs>
<laughs>
To samo zrobiłem.
Damianek, ale bejtujesz.
Damian leci w ścianę, ja też polecę.
<laughs> No sobie powiedziałeś i my za tobą.
<laughs>
No, nie.
Mi oddajesz.
Jesz pęda, patrz, mamy go.
Ja biorę, dobra.
No coś nie mam, zakrętu zapomniałem.
Jesz pęda.
Nie.
Jedna.
Nie.
Jedno okrążenie, jedno okrążenie zabrakło.
No, no, no.
Hmm.
Jedno góra dwóch.
O, no. No tak, bo zaraz za mną już jesteś.
O kurde.
O, ale latam.
Damianek!
O kurde, Janowski też.
Janek!
Nie.
Dobrze.
Dobra.
Mazu!
No.
<laughs> Mazu.
Nie. Drugie.